Skromniejsze. Jakie żyrandole, panie. Witraże.
Witraże fajne, nie?
No. Ten bardziej skromny. I nie ma organów. Nie, coś tam są jakieś elektroniczne.
On ma potencjał może, nie? Tylko tak.
To co, teraz na bulwary, nie? Nad rzekę. Pomoczyć nogi, zobaczymy coś tam. A tu jeszcze jakieś tablice są. Leon Ludwik Jaworski.
Trzeba na górę tam wejść?
No chyba nie, trzeba wiesz. Zaczniemy łazić, to jeszcze z plebanii przybiegną.
No, jeszcze policja.
Dobrze, że w ogóle otwarte, człowieku. sto siedemdziesiąta rocznica śmierci. Kolegium Suwerennym, biskup diecezji supraskiej. Włodzimierski. No i tak to wygląda.
Ale ma potencjał, ale taki... Nie.
No to po to świątynia augsburska była jakaś, ta ewangelicka. Widać także tego.
Inny styl, nie?
No.